Piłki nożnej Beach Soccer Junior. Chciałbym na dzisiejszym zakończeniu imprezy sportowej bardzo serdecznie powitać pana burmistrza Michałowa, Marka Nazara.
Brawo!
Znajdujecie się na terenie plaży Siemianówka. Nad wami jest napis. Widzicie, jak jest piękne otoczenie, także wydaje mi się, że dzisiaj, jeżeli ktoś był po raz pierwszy, to na pewno od dzisiaj będzie tutaj częstym gościem. Serdecznie Was tutaj zapraszamy jako sportowców, jako turystów, Was i Waszych rodziców. Dziękuję za przybycie panom trenerom, bardzo dziękuję, że zdołaliście w czasie wakacji zebrać drużyny. Wystartowało 6 zespołów. Bardzo dziękuję sędziom, którzy w tym upale, trudzie i muszę Wam powiedzieć, że to są profesjonalni najwyższej półki sędziowie w Polsce w tej dyscyplinie sportu. Także jeszcze raz poproszę o brawa dla tych ludzi. Szóste miejsce na dzisiejszych zawodach zajęła drużyna Piasta Białystok. Miejsce piąte, lider Zabłudów. Miejsce czwarte. Miejsce czwarte, Orły Michałowo, drugi zespół. Zapraszam.
O! To ustawili się we dwóch prosto prawie.
Miejsce trzecie, tu z medalami Grzegorz. Osir Hajnówka, zespół numer 2.
Brawo!
Jest was troszkę, ustawcie się. Gratulacje. Na rękę!
Ej,
Co? A, medale. Nie, nie wiemy, to spokojnie.
Ja mam prośbę, odsuńcie się na chwilę tutaj, co? Na lewo. Grzesiu, tak, zdjęcie żeby takie ładne zrobić, żeby wszyscy... Ściśnijcie się, dobrze, żebym was wszystkich ujął, dobrze?
Trzymajcie.
Żeby każdego ujął, dobrze?
No i zrobimy zdjęcie wszyscy.
Brawo, super. Brawo.
Brawo.
Miejsce drugie, Orły Michałowo, zespół numer 1.
Gratulacje. Ile było w finale?
A to nie, bo to każdy z każdym jest.
A, rozumiem. I to potem była punktacja, tak?
No.
To może o tym też nie ma znaczenia.
I brawo dla Igorka.
A, sorry. Nie wiedziałem, myślałem, że tak samo.
I miejsce pierwsze, zwycięzca dzisiejszego turnieju Beach Cup Junior, Osir Hajnówka 1.
O.
Przesuńcie się w tą stronę, co? W tą stronę się przesuńcie, bo tam będzie widać. Grzesiu, sorry, że ale...
Już nie przesadzę.
I nagrody rzeczowe, Grzegorz.
Żartu więcej. Nie, tylko Michał.
Okej, brawo.
Mamy też nagrody rzeczowe przyznane dla wyróżniających się zawodników. Decyzja zapadła kolegialnie wśród sędziów oraz organizatorów i trenerów. Najlepszy strzelec wyłoniony, także tutaj nie było dyskusji, Korkus Paweł z Orłów Michałowa.
Brawo!
9 bramek. Najlepszy zawodnik Żabiński Gabriel z Osir Hajnówka.
Najlepszy bramkarz Korolczuk Hubert Zabłudów.
Brawo!
I tradycją jeszcze tutaj rozgrywanych zawodów i w ogóle zawodów organizowanych przez MOSiR Michałowo jest to, że wybieramy nagrodę Fair Play. I tą nagrodę Fair Play otrzymuje Korcz Marta, która również była wicestrzelczynią tego turnieju. Bardzo proszę pana burmistrza jeszcze o zabranie głosu na koniec dzisiejszych zawodów.
To już tutaj prawie wszystko zostało powiedziane, ale ja ze swojej strony oczywiście chcę pogratulować wszystkim zawodnikom, no szczególnie zwycięzcom. Bardzo się cieszę, że akurat nie sędziowie wygrali dzisiejszy turniej, bo to zawsze tak jest, jak sędziowie wygrywają, to jest niedobrze. Wygrali zawodnicy, także tym większe gratulacje, ale tutaj pan Darek zaznaczył, że są sędziowie profesjonalni, także mam nadzieję, że wszystko się odbyło tak jak trzeba. No cóż mogę powiedzieć, gratuluję rodzicom, którzy przyjechali razem z wami. My ze swojej strony, jako władze gminy, staramy się robić jak najprzyjemniejsze warunki tutaj akurat w tym miejscu nad Zalewem Siemianówka, żeby całe rodziny mogły wypoczywać. Staramy się w Michałowie organizować turnieje zarówno dla najmłodszych, tak jak dzisiaj się odbył beach soccera, jutro będzie turniej dla seniorów, zarówno i beach soccera, jak i piłki plażowej. Także zapraszam do nas na plażę, że tak powiem, i również do naszej gminy, do Michałowa, nie tylko podczas turniejów, a codziennie. Także mam nadzieję, że się bawiliście dobrze. Jeszcze wieczór atrakcji przed nami, na scenie będą występy, także kto chce, może zostać, kto nie. Raz jeszcze gratuluję, powodzenia.
Brawo! Brawo!
Dziękujemy, turniej zakończyliśmy.